Panowie, pamiętacie ARIVI?
Ty kurwo. Stary, no jakbyśmy mogli
Stary, była 2:00 w nocy i stwierdziliśmy, co zrobić takiego zabawnego.
Jak tutaj ośmieszyć Bolka?
Ale to zajebiście to zrobiłeś.
I to jeszcze masz pieluchę, ale nie widać tutaj chyba.
A pielucha ma faktycznie, mam pieluchę.
No.
Noknij mnie, Bolek. Noknij mnie, Bolek.
You are now listening to Anyway Well.
Jest tak świetne! Przysięgam.
Znowu wbijamy na serwer, ARIVI się podniesie. Tęsknię za tym całym moim przepełnionym sercem. Widzisz mordoklepę. Luzik się nie przejmuj, tylko się dobiorę, zaraz tam będę. Kingi to śmieć, jak powiedział na streamie Belweder. Ciekawe, czy tym razem na trapie się wyjebie. ARIVI się podniesie, a więc znowu gramy w tą jakże piękną jesień. Ciekawe, jakie klipy ta edycja nam przyniesie. Mówię, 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 będzie fajnie. Dla nas każda eda to jebany must have. Methur Elkę zawsze nosi na swej klatce. Bolek ciągle czeka, aż ktoś będzie na mym trapie.
Welcome to our music family.
Znowu wbijamy na serwer, ARIVI się podniesie. Tęsknię za tym całym moim przepełnionym sercem. Widzisz mordoklepę. Luzik się nie przejmuj, tylko się dobiorę, zaraz tam będę. Kingi to śmieć, jak powiedział na streamie Belweder. Ciekawe, czy tym razem na trapie się wyjebie.
You are now listening to Anyway Well.
Szczerze to mi smutno, bo ludzie odrzucają 1.8. Wszyscy zapomnieli, że kiedyś było prościej. Wiem, że to ARIVI będzie mocne. Nie wierzę, że każdemu się udało tak zapomnieć o tym, że na każdej edzie szukasz lepszej proty. O tym, że nawalasz ciągle aż do samej nocy. O tym, że masz skłonność do trwającej wiecznie wojny. No i lecę ciągle dalej, szukam jakichś pojebanych wersów. Przed ARIVI zawsze muszę pobiec znów do sklepu. Zawsze u mnie popijany Red Bull, w sumie w każdy wieczór. Potem Bolek odpierdala dance club, to mnie pozostawia bez słów. Dlatego teraz mam problemy ze śpiewaniem tego tekstu. Wydech znowu ma robotę zamiast snu. Gildia King znowu zagra, znowu zrobi wielki szum. Znowu wbijamy na serwer, ARIVI się podniesie. Tęsknię za tym całym moim przepełnionym sercem. Widzisz mordoklepę. Luzik się nie przejmuj, tylko się dobiorę, zaraz tam będę. Kingi to śmieć, jak powiedział na streamie Belweder. Ciekawe, czy tym razem na trapie się wyjebie. Ciekawe, czy tym razem się wyjebie. Cieszymy się każdą sekundą, którą spędzimy tam razem. ARIVI za 3 dni, a więc szykuj mordoklatę. Żadnego obijania się na pierdolonym spawnie. Widzimy się na starcie.
Anyway Well.
<laughs> 24 listopada o godzinie 19 arivi.pl. Zapraszamy.